Siema, tutaj qam, zapraszam Was na pierwszy gizmodowy crash test, czyli program, w którym będziemy znęcać się nad różnymi gadżetami. W tym odcinku sławny Kinect, czyli sprzęt, za pomocą którego sam zostanę kontrolerem. Zobaczymy tylko, co będę kontrolował i jak mi to wyjdzie.
Wybór scenografii nie jest przypadkowy. Musiałem tymczasowe studio z green screenem zmienić w tymczasowy, kiepsko urządzony pokój, który będzie symulował przeciętny salon w niedużym mieszkaniu. Jedno jest pewne, Kinect potrzebuje naprawdę dużo miejsca. Należy wyrzucić wszystkie meble w odległości 2 metrów od telewizora i dodatkowo zostawić odpowiednią przestrzeń do gry. Osobiście mogę doradzić, abyście uważali na cichych zabójców, takich jak ten żyrandol, który okazał się nieświadomym sprawcą urazu podczas jednej z moich rozgrywek. Sam Kinect wygląda jak przerośnięty i spasiony brat Sensor Bara znanego z Wii. Posiada 4 mikrofony, kamerę VGA RGB, kamerę na podczerwień oraz projektor. Jakby tej elektroniki było mało, sprzęt wyposażony jest w mały silniczek, który porusza całością. To na wszelki wypadek, gdybyście zapomnieli, że to najnowsza super technologia. Zasada działania tego kontrolera jest dość prosta, przynajmniej w maksymalnym uogólnieniu. Wszystkie sensory i czujniki sprawiają, że Kinect widzi nasz salon i rozpoznaje nas jako obiekty w tym trójwymiarowym środowisku. Aby mu w tym procesie pomóc, należy przeprowadzić prostą kalibrację. Po niej urządzenie będzie dokładnie odnajdywało naszą sylwetkę i dodatkowo pozna twarz grającego. Chodzą słuchy, że Kinect słabo radzi sobie przy mocnym, naturalnym świetle oraz z osobami o innej niż biały kolorze skóry. Ale ze względu na zamontowaną roletę oraz moją papierową karnację, nie mogłem tego sprawdzić empirycznie. Czas na to, co najważniejsze, czyli gry. Ponieważ wcześniej obejrzałem dużo filmów z Kinect Joyride, spodziewałem się, że sprzęt tylko udaje, że działa, a większość tytułów przechodzi się sama. Niestety albo stety, okazuje się, że nowy, cudowny kontroler Microsoftu nie jest oszustwem. Można się co prawda przyczepić do tego, że w niektórych wypadkach nie przenosi naszych ruchów w odwzorowaniu 1 do 1 lub robi to z delikatnym opóźnieniem, ale nie są to wady, które w sposób znaczący wpływają na zabawę.
Nie mogło się obejść bez gry sportowej, czyli lokalnego odpowiednika Wii Sports. Dla Microsoftu taki tytuł wyprodukowało brytyjskie Rare i nazwało go dość niespodziewanie Kinect Sports. W grze mamy kilka dyscyplin, np. piłkę nożną, biegi i siatkówkę. Na uwagę zasługują w szczególności ping-pong oraz boks, które najbardziej przypadły mi do gustu. Cieszy też niezła grafika i świetny soundtrack z licencjonowanymi hitami. Jest to jeden z najlepszych wyborów, o ile macie z kim pograć. Kolejną ciekawą produkcją jest Kinect Adventures dodawane do pudełka z kontrolerem. W Polsce dzięki przekładowi Justyny Steczkowskiej powinniśmy tę grę znać jako Pontony. Może jestem odrobinę złośliwy, ale mówiąc szczerze, to jedno słowo oddaje cały charakter rozgrywki. Stoimy na pontonie lub platformie i unikamy przeszkód, zbierając przy okazji żetony i inne znajdźki. Zabawa gwarantowana, o ile jesteście małymi dziećmi lub macie dużo niestroniących od alkoholu znajomych. Your Shape to murowany hit dla wysportowanych kobiet oraz mężczyzn, którzy jak Krzysiu Ibisz chcą dobrze wyglądać po 40. Ponieważ ja nie mam takich ambicji, gra nie wywołała we mnie większych emocji. A przechodzenie minigier lub wykonywanie kolejnych pozycji Zen szybko zrobiło się nudne. Jest jednak jeden olbrzymi plus. To jedyna gra, która pokazuje, jak w 3D widzi nas Kinect. Więcej zabawy dostarcza oglądanie swojej własnej postaci niż faktyczna rozgrywka, ale dobrze, że przynajmniej to jest ciekawe w Your Shape. Ostatnią gruntownie przetestowaną pozycją jest Dance Central. Nie będę owijał w bawełnę i powiem od razu. To najlepsza gra startowa na Kinecta. Dostarcza odpowiedniej dozy zabawy i zmęczenia, nawet gdy bawimy się samodzielnie i nie lubimy gier dla dzieci. Produkcja Harmonix ma w sobie tę samą magię, którą kiedyś oferowały tytuły z plastikowym wiosłem. Chce się każdą piosenkę rozpracować i wykonać jak najlepiej. Na wielką pochwałę zasługuje też interfejs użytkownika. Mało wygodną rączkę, znaną z innych gier oraz dashboardu, która jest tragiczną kopią rozwiązań znanych z Wii, zastąpiono prostymi, bardzo intuicyjnymi gestami. Tak działać i wyglądać powinny wszystkie gry na Kinecta. Polecam.
Podsumowując, Kinect to duże zaskoczenie, które naprawdę działa i stanowi sporą nowość na rynku. Myślę, że tym urządzeniem powinny zainteresować się trzy główne grupy odbiorców. Przebojowe rodziny z dziećmi, ludzie grający po dużej ilości piwa i majsterkowicze, którzy podłączą Kinecta pod pecety i będą nim sterować swoim Windowsem. Jeśli natomiast tak jak ja lubicie rozwalić się w wygodnym fotelu i wziąć pada do ręki, no cóż, na razie możecie się z zakupem nowego sprzętu Microsoftu po prostu wstrzymać.
Lying, I'm just stunning with my love glue gunning. Just like a chick in the casino, take your bank before I pay you out. I promises, promises. Check this hand, 'cause I'm